Łe, to lepiej z muzyką.
Co to teraz?
No to coś innego.
Nie bani, nagrywa, śpiewamy.
Wsiąść do pociągu?
Nie, stoi pociąg na stacji.
Cichamaryjka.
No to jest
Nie!
Ale jak
Raz, dwa, trzy, jedziemy! Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie. Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.
Tak zostałem na stacji, na drugim peronie,
Błąkam się pośród ludzi i w marzeniach tonę, już powoli skręca mnie. Coś się ze mną dzieje, już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję.
Tyry, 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 ty.
Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.
Tak minęło już parę lat,
gdy straciłem wiarę, wszystko we mnie wymarło. Błąkam się niedbale, nagle patrzę, co za cud. Błysnął we mnie promień, znów na stacji stoisz ty, na drugim peronie.
Tyry, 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 ty.
Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.
Był pod szkołą.
Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.